Cześć kochani, zapraszam Was na nowości do Pepco. Zostańcie do końca, bardzo dużo fajnych rzeczy pokażę Wam w tym odcinku i zaczynam od dywanu. Jest taki fajny dywan nowy, zobaczcie, jaki piękny wzór, kosztuje 100 zł. Jego wymiar to 100 na 140, a taką się prezentuje, jak go rozłożycie. Jeżeli jesteś nowy, a nie subskrybujesz kanału, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz subskrypcję, naciśniesz dzwoneczek oraz łapeczkę pod tym filmikiem. Będziecie wtedy na bieżąco z każdym przeglądem. Pojawiły się nowe poduszki dla dzieci, możecie je wrzucić do wózka, kosztują 20 zł, są naprawdę bardzo miłe i mam tutaj dwa kolory, różowy bądź beżowy. Dojechały powtórnie te dzbanki, kosztują 30 zł z kolekcji Paris. Są naprawdę śliczne, zobaczcie same. Kolekcja tutaj dojechała w całości, widzę dwie nowości. Te kwiaty już były, ale tutaj ładnie wystawiły panie, więc pokażę, że takie kwiaty możecie kupić za 35 zł w Pepco. One pięknie wyglądają w oknie, zarówno w kuchni, jak i w salonie, więc zobaczcie. Na razie tylko białe. Suszki 10 zł, tutaj dwa zapachy, lilak i jabłko. Powiem Wam, że to pięknie wygląda właśnie na takich drewnianych tacach bądź na przykład w lampionach. Tutaj możecie kupić jeszcze w trzech kolorach takie pudełka, które świetnie się sprawdzają do organizacji kosmetyków, ręczników. Trzy kolory do wyboru, mały za 10 zł, a większy 12. Tutaj też dojechały te futerka w tych dwóch kolorkach, cappuccino i szarym. Są śliczne, to jest ta kolekcja jesienna, kosztują 40 zł, ale są naprawdę bardzo miłe i takie mięsiste w dotyku, więc tu uważam, że warto. Nowe narzuty, zobaczcie, trzy kolory, taki ciemny, szary, jasny i zielony, bardzo duże, 220 na 240 i zapłacicie za nie 50 zł. Czy tutaj znajdę coś nowego? Nie wiem, to wszystko już myślę było. Poszewki przepiękne, jesienne, tak więc tutaj też, ale ostatnio widziałam takie gałązki u dziewczyny właśnie w wazonie. Pięknie wyglądały te liście, 20 zł. I Ona miała też obok ten grzybek, tą lampkę grzybek. Zobaczcie, on naprawdę pięknie wygląda, jak się go otworzy. Sama zastanawiam się, czy sobie nie kupić, bo to naprawdę ładnie wygląda na stoliku, a kosztuje jedyne 20 zł. Tu już wszystko znamy, kubeczki były, szklanki świąteczne również. Tutaj są te takie, myślałam, że złote, ale to się odbija ta podkładka. No i co? Dzbanki. Te dzbanki znamy, ale może ktoś woli takie proste, klasyczne, to za 20 zł możecie kupić taki dzbanek do kawy czy do herbaty. Jesienne zestawy na muffinki, 6 zł. Ten zestaw jest bardzo jesienny. Znalazłam też taki fajny pod jesień <laughs> dywanik, 12 zł. Co tu jeszcze Wam mogę pokazać? Te kulki są bardzo fajne, naprawdę. Ja rozkładam po części do innego zapachu na pokrywkę i naprawdę fajnie pachnie w łazience. I ostatnio kupiłam białe kuleczki i polecam, naprawdę świetnie pachną. I mam jeszcze te pumpkin z dynią, tak więc jeszcze nie otworzyłam, nie powiem, ale jak otworzę, to na pewno powiem Wam, jak pachną i pokażę Wam. To są te białe kuleczki. One będą fajnie wyglądać w okresie bożonarodzeniowym, jak zrobicie jakieś dekoracje właśnie świąteczne. Tu jeszcze możecie kupić takie gwiazdki. Tutaj do tego Pepco widzę dojechały i pokazały się nowe puzzle, takie panoramiczne za 20 zł. A to już dla fanów Harry Potter komplet taki miseczka, talerzyk i kubek w obniżonej cenie za 17 zł. I kochani, znalazłam dla dziewczynek przepiękną poduszkę mini, 30 zł. Zobaczcie, jak ona jest urocza. Pierwszy raz widzę taką ładną poduchę, więc fajnie by wyglądała w jakimś pokoju dla dziewczynki. Kochani, lecimy na nowości. Zobaczcie, jaką piękną misiową, taką futerko. Na futerko może nie, ale to jest bardziej jak taki kocyk. No przepiękna jest ta bluza. Ma dużą taką kieszeń na środku. Oj, jak się ubierze ją i tak się wtuli, to naprawdę jak do jakiegoś pluszaka. 31 zł i kupicie ją aż do rozmiaru 2 razy XL. A tutaj, przepraszam, nie wiem, co mi się stało z aparatem. Takie jakieś wolne nagrywanie.
wskoczyło, tak więc szybko myślę to przeleci. Ale możecie zerknąć, jakie fajne klamry do włosów, większe, mniejsze. Tutaj zestaw takich dwóch, nawet ciekawych, kosztują 3 zł. <laughs> Ja nie wiem, naprawdę wczoraj miałam jakiś taki kiepski dzień, nawet widzę przy tym nagraniu. Nie zauważyłam, zresztą no, tego nie widać, dopiero jak się odtworzy, ale to już zaraz będzie koniec. Co jeszcze Wam pokażę, to na pewno gumeczki. Ostatnio pokazałam takie z perełkami, a teraz macie z cyrkoniami i za ten zestaw zapłacicie 4 zł. I tutaj są właśnie czarne takie kryształki. A tutaj są te właśnie termofory, o które każdy pyta w szocie. 20 zł i mamy nowe kapcie, takie bordowe ze złotymi ważkami. Tylko nie zerkłam na cenę, więc następnym razem Wam powiem, jaka jest cena. Tu mam kolejne nowe kapcie i te kapcie kosztują 17 zł. Mają takie duże, widzę, kokardy. Pokazały się też fajne kapcie dla dziewczynek za 40 zł, takie mięciutkie futerko na gumce. I tutaj mamy Bambi. Dużo już jest fajnych nowości na czapkach, więc tą czapeczkę pokażę. Ona ma fajne futerko od środka. Tutaj jest taki sweterek, fajne takie pompony, takie kuleczki. 15 zł i ta czapka jest naprawdę bardzo przyjemna. Kolejny dział to lecimy na dział dla dużych dziewczynek. Tutaj dużo fajnych nowości, między innymi takie swetry. I za ten sweterek zapłacicie 45 zł, ma fajne guziki. Ciekawa kolorystyka. Tutaj jest kolejny szerszy. Takie dosyć szerokie te rękawki, ale on jest w ogóle cały taki luźny, więc myślę, że też się spodoba. 35 zł. A na dziale dla chłopców znalazłam fajny dres i ten dresik kosztuje 25 zł, ma czarne spodnie. Kapcie. Dużo też fajnych kapci dla dzieci. Zobaczcie, jaki fajny gremlin za 25 zł. I tania kurtka, już taka zimowa dla chłopców do, myślę, 10 lat, bo tutaj rozmiarówka jest do 134, 60 zł za tą kurtkę. Uważam, że naprawdę cena hit, bo zazwyczaj te kurtki są od stówki wzwyż. Tutaj są takie dosyć pojemne kieszenie, kaptur, jest ciepła, więc myślę, że może komuś się akurat ona spodobać.
Na koniec jeszcze taki fajny kocyk dla niemowlaków, dla małych dzieci, 15 zł do wózka, czy właśnie do spacerówki jakiś, czy do łóżeczka. Będzie naprawdę miło, miło dziecko otulić takim pięknym kocykiem. Kochani, mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Ja przepraszam, ale dzisiaj coś jestem w kiepskiej formie, leżę w łóżku i na pewno to słyszycie, ale zapraszam Was na wcześniejsze przeglądy. Dziękuję Wam pięknie za cudowne komentarze, łapeczki i subskrypcje. Ja Wam życzę pięknego dnia, zdróweczka dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć, pa!